Rób mu zdjęcie. Zdjęcie rób mu.
Kurda. Şurada şurada.
Jeszcze.
Siadaj, siadaj, siadaj. No ty!
Nie, kurwa. Weź ją na pustynię wywiezie. Ty, a za gdzie on, gdzie on jedzie z nią?
No gdzie pojedzie? Zaraz wróci zaraz.
Dobra, chuj tam. Ty.
Jak się ten?
Kurda kurda.
Załącz, załącz go.
Kurda. Kurda kurda.
Siadaj. No siadaj, żonko miło.
Co?
No siadaj, przewiezie cię kawałek.
A, a jak będzie pieniądze chciał?
Jak chce będzie chciał, domu wódkę i chuj. <laughs> Drinka mu dom i to będziesz mieć pamiątkę, siadaj, że.
On już ma.
Ja mam.
Kameraman, ja? Ja, tak, ja, siadaj.
Przecież ja byłam na wielbłądzie, jechałam.
Grat. I będzie wódka, wódka. Siadaj.
أترك لكم vodka.
Wódka będzie, tak, drink.
أسد الكاس تتوي أوي أوي الكاس أوي الكاس.
Ludzie, weźcie, przestańcie, bo ja...
أوكي كاما
Gratis, gratis.
No jedź gratis.
فودكا يسكن
Gratis jest.
Gratis, no. Wódka i gratis. <laughs> Ej, kurde, stare pijaki, kurde. Wódka i gratis, kurde.
كوردا كوردا
Kurde, kurde.
O, ja pierdolę.
Wódka i gratis.
Jest gratis, kurwa.
<laughs> Wódka i gratis. A jak uciekam. No.
To jest niemożliwe, co się dzieje. Maroko.
Wódka i gratis.
Gratis jest wódka.
I tam na filmik nie wjeżdżamy.
A ty masz na wielbłądzie?
No ja tam pierdolę. Jeden proszę.
Ja? Okej. Dziękujemy, dziękujemy.
Gdzie pa? Zrób mi przy wielbłądzie zdjęcie szybko.
Jeszcze. Rób. Jeszcze. No to handel za wódkę się robi. Pa. No zrób mu, zrób mu. Maroka, Maroka, super. Stań. Zrób nam we dwóch. Super. Wódkę mamy gratis.